Szanowni Państwo, otwieram trzecią sesję Rady Powiatu Białej Podlaskiej. Stwierdzam, że w dzisiejszej sesji uczestniczy dwudziestu trzech radnych. Frekwencja stuprocentowa. Otwarcie, stwierdzenie kworum, przyjęcie porządku obrad. Punkt czwarty. Rozpatrzenie projektów i podjęcie uchwał w sprawach. Podpunkt A. Uchwalenia programu ochrony środowiska dla powiatu bialskiego na lata dwa tysiące czternasty dwa tysiące siedemnasty z perspektywą na lata dwa tysiące osiemnasty dwa tysiące dwadzieścia jeden wraz z prognozą oddziaływania na środowisko programu ochrony środowiska dla powiatu bialskiego na lata dwa tysiące czternasty dwa tysiące siedemnasty z perspektywą na lata dwa tysiące osiemnasty dwa tysiące dwadzieścia jeden, druk numer dwieście dziewięćdziesiąt osiem. Podpunkt B. Uchwalenia programu współpracy powiatu bialskiego z organizacjami pozarządowymi i innymi podmiotami działającymi w sferze pożytku publicznego na rok dwa tysiące piętnasty, druk numer trzysta. Podpunkt C. Likwidacja szkolnego schroniska młodzieżowego w Neplach, druk numer dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Podpunkt D. Zmian w budżecie powiatu bialskiego na dwa tysiące czternasty rok, druk numer trzysta jeden. Podpunkt E. Zmiany wieloletniej prognozy finansowej, druk numer trzysta dwa.
Przewodniczący Rady Powiatu Biała Podlaska Mariusz Filipiuk. Za nami kolejna trzecia sesja Rady Powiatu. O czym debatowali radni, nad czym dyskutowali, jakie były interpelacje, interpelacje najciekawsze. No i poprosiliśmy na koniec o życzenia.
Generalnie program dzisiejszej sesji był zbyt krótki. Pytań, jak zauważyliście Państwo, zbyt wielu nie było, dlatego że większość spraw została już wcześniej przedyskutowana i omówiona na komisjach, które zostały powołane na poprzedniej sesji. Cóż, generalnie
Aczkolwiek temat tego przejazdu w Międzyrzeczu Podlaskim jest tematem ciekawym.
no tak, ten temat poruszyłem ja, gdyż od praktycznie dwóch miesięcy śledzę regularnie prace, jakie tam są prowadzone na tym przejeździe i fizycznie od miesiąca nie dzieje się tam nic. Docierały do nas różne sygnały, że wykonawca nie może domówić się z podwykonawcą, no ale to już są takie rozstrzygnięcia, które P K P powinno między sobą a podwykonawcą załatwiać. Mieszkańcy powiatu nie powinni cierpieć z tego powodu, że strony nie mogą dojść do porozumienia. No, tak jak pani dyrektor podkreślała, czy to mieszkańcy Berezy, czy, czy miejscowości Drelów, czy innych miejscowości, no muszą dziennie ponad dziesięć kilometrów dodatkowo objeżdżać. A
Właśnie odpowiedzi udzielała pani dyrektor Krystyna Beń, dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych. Jaka była to odpowiedź?
no, odpowiedź była taka, że też nie może dojść do porozumienia z przedstawicielem P K P. Tak jak powiedziała, codziennie są telefony, wysyłane są pisma, no ale P K P w żaden sposób nie reaguje. Myślę, że jeżeli do stycznia ten problem nie będzie załatwiony, będziemy musieli jako Rada podjąć jakieś stanowisko i skierować do władz P K P, jak również do zarządcy drogi, do Zarządu Dróg Wojewódzkich.
Na koniec spokojnie, poprosiliśmy o życzenia noworoczne.
No cóż, szanowni państwo, e, chciałem wszystkim mieszkańcom e, naszego powiatu życzyć e, przede wszystkim e, spokojnej e, i sylwestrowej, bezpiecznej zabawy. E, chciałem życzyć, aby nadchodzący rok dwa tysiące piętnasty był lepszy e, dla nas wszystkich e, i to pod względem osobistym, jak i e, pod względami finansowymi. Tak jak słyszeliśmy, pan starosta tutaj deklarował, możemy liczyć na większe środki na drogi powiatowe od marszałka województwa, co nas bardzo ucieszyło, bo drogi są największą bolączką naszego powiatu i każdy jeden milion wydany na drogi poprawia bezpieczeństwo naszych mieszkańców.
W imieniu zarządu i własnym chciałbym również złożyć jak najserdeczniejsze życzenia Wysokiej Radzie, Państwu Radnym, Państwu, którzy są na tej sali, spoza Rady. Życzyć przede wszystkim radości spędzenia w gronie rodziny, najbliższych, zabawy, jeżeli ktoś będzie bardzo czynnie uczestniczył, sylwestrowej, szampańskiej. Jeżeli będą to spotkania w gronie najbliższych, również żeby to był czas z wielką radością. Myślę, że życzymy sobie zdrowia, pomyślności, pomyślności naszej ojczyźnie, tej naszej wielkiej Rzeczypospolitej i tym naszym małym ojczyznom, w których żyjemy na co dzień, naszym gminom, naszym miastom, jak również naszej wspólnocie powiatu bialskiego. Życzę Państwu, aby najbliższy rok, który przed nami, dał nam możliwość realizacji niezbędnych zadań, żeby towarzyszyła temu merytoryczna rozmowa, dyskusja, a podejmowane decyzje, żeby przyczyniły się do rozwoju ziemi bialskiej i naszego społeczeństwa. Wszystkiego dobrego w rodzinach. Osobiście Państwu życzę w imieniu zarządu i, i pracowników starostwa. Dziękuję bardzo.